Komisji wspólnych, choćby przy dyskusji na temat tej strefy płatnego parkowania, bo to myślę, że dla nas wszystkich są tematy, które w sposób istotny są ze sobą powiązane i są ze sobą spójne. Oczywiście ja nie oczekuję, że my będziemy w tym roku zajmować się rewitalizacją w całym zakresie, bo oczywiście nie mamy środków zapisanych na dokumentację, tylko chciałbym, żebyśmy o jakichś założeniach po prostu sobie porozmawiali, bo są różnice, różnice były i będą. Tu też jak siedzimy, część z nas się w to mocniej zaangażowała, ja też byłem jedną z tych osób, tak jak burmistrz też sugerował. I też akurat wiem, że mamy też odmienne zdania, ale no po to jesteśmy tutaj jako organ uchwałodawczy stanowiący, żeby po prostu wypracować stanowisko. To nie jest zawsze tak, że nas 15 będzie się ze wszystkim tutaj zgadzało, bo nie ma, czasami tak to wszystko nie wygląda, jak powinno różowo wyglądać. I już kończę. I uważam, że temat jest naprawdę poważny i dobrze, żebyśmy go sobie mogli razem przedyskutować jako rada, jako radni, żeby później starać się choć mówić, tak, chociaż wiem, że są różnice, jakimś głosem, choćby w szerszym jakby znaczeniu, tak, że będzie nas troszeczkę więcej na spotkaniach z mieszkańcami, żeby po prostu móc też do pewnych rzeczy mieszkańców przekonywać i też z pewnymi rzeczami się zgadzać z mieszkańcami, tak? Bo też tam padały słuszne uwagi, słuszne wnioski odnośnie pewnych zmian. Tylko my troszeczkę zamiast starać się zmienić tą koncepcję, to po prostu no, odrzuciliśmy całkowicie pomysł rewitalizacji, tak? I jakby troszeczkę też miałem żal o to troszeczkę, może sam też do siebie, że za mało też przekonywałem tutaj nas samych do tego, żeby o tej koncepcji cały czas jeszcze rozmawiać z pewnymi uwagami, z pewnymi zmianami, również z tymi uwagami, które zgłaszali mieszkańcy. Więc usiądźmy, porozmawiajmy na tyle, co jeszcze będziemy mogli w tej kadencji, o jakichś założeniach tutaj powiedzieć, żeby już jakieś stanowisko wypracować na przyszły rok. I też jestem zwolennikiem tego, tu się zgodzę z panem burmistrzem, żeby robić to kompleksowo, tak? Że nie wymienić płytkę, zamienić na kostkę brukową, gdzieś dywanik wylać, tylko zrobić kompleksowo rewitalizację naszego rynku, tak? Rynku, który jest miejscem i siedzibą drugiej co do wielkości gminy na terenie naszego powiatu. Dziękuję bardzo.
Zanim zrobimy kompleksowo, trzeba na bieżąco naprawiać. Trzeba bieżąco naprawiać. Kto z Państwa, pan, proszę bardzo.
Ja jestem przedstawicielem właśnie tego wniosku, który został złożony ze wsi Ciołkowo, ale to zaznaczam, to jest część Ciołkowa, bo to jest od numeru 21 8. Jak kto nie wie, gdzie to jest, to jest to Ciołkowskie Huby. To może niektórzy radni będą wiedzieć lepiej, bo nawet potrafili nam tablicę Urząd Miasta i Gminy przywieźć o nazwie Ciołkowskie Huby i chcieli nam chyba na siłę wymienić dokumenty. Takie cyrki się dzieją u nas. I dzisiaj byłem na spotkaniu z panem burmistrzem. Oczywiście było trochę burzliwie na początku, ale widzę jakieś światełko, że jednak przychodzi do tego, że zaczynają nas po prostu, można powiedzieć, zauważać, bo to jest wioska, powiedzmy, dwuczęściowa. I było już za poprzedniego burmistrza o podzielenie i utworzenie w jednej miejscowości dwóch sołectw. Ale niestety niektórzy radni nie potrafili nawet przyjść na sesję, a niektórzy potrafili sprzeciwić się. I upadło to. I przez to tak to wszystko kuleje. A my się czujemy, mieszkańcy tej części, jak dziecko podrzucone, nie wiem czy do okna życia. Bo tu rozmawia się, ktoś na rynku się wywrócił, żona, powiedzmy, przewodniczącego, no to już jest temat. A u nas są małe dzieci tam. I nie ma gdzie, nie ma chodnika. I proszę tą komisję, która będzie się zajmować tym, niech przyjedzie, najpierw zobaczy, a potem podejmie jakąś decyzję i rozsądną decyzję. Bo jeżeli nie będzie w ten sposób postanowienia, że nie będzie naprawy tej drogi, nie wiem, czy w dwóch częściach, czy w jednej pójdzie to zrobić, jakie będą fundusze, ale muszą być fundusze, bo my jesteśmy bezpośrednio w farmie z jednej i z drugiej strony. Jeżeli do tego dojdzie, to tu przyjedzie i telewizja, i wszystko. Ja mówię to naprawdę serca, bo ja jestem w takiej dobrej sytuacji, że mi pierwszą część zrobili pod same okna. Ale ja mogę tylko powiedzieć tyle radnym. To jest bubel wykonany. Po 3 latach już się sypie. Brak nadzoru nad inwestorem. Ja bym miał tyle na razie.
<clears throat> Dziękuję. Kto z Państwa pragnie zabrać głos?
Nie, ja w kwestii sesji nie wiem, czy jeszcze tutaj o...
Panie Przewodniczący, moja prośba, żeby ten termin ewentualnie zmienić, dlatego że uczestniczą tutaj na sesjach filmowcy, którzy jadą ze mną do Bawarii. Umożliwiłoby im to nagrywanie. No i ja też uczestniczę w tej wymianie. Kolega Krzysztof do 15 będzie na zwolnieniu, także jakby można ten tydzień ominąć akurat, który Pan wymienił.
No dobrze, zobaczymy.
Dobrze, jeszcze. Można? Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Wysoka Rado. Ja jeżdżę dużo drogami gminnymi i obserwuję najwięcej na trasie, na drodze 434, niedawno oddana do użytku. Patrząc na te rowy, one się w takim szybkim tempie wypełniają butelkami, wszystkimi plastykami, workami foliowymi. Zadziwiająca rzecz, że za krótki okres czasu one będą już pełne. Ale kończy się nasza kadencja radnych. Chciałbym zaproponować, żebyśmy na odcinkach danej miejscowości do granicy, na przykład Chwałkowo do granicy Krobskiej, czy tam do granicy Gogolewa, czy na tym, posprzątali te rowy, chociaż raz zrobić ten porządek, bo w tej chwili jadąc i patrząc w krzakach wszędzie jest gospodarka śmieciowa. Ja nie wiem, czy jest gospodarka śmieciowa. Te rowy się w takim szybkim tempie zapełniają tymi brudami. No naprawdę jeszcze trochę to no świadczy to o nas. Chciałbym zaproponować, żeby radni, sołtysi zmobilizowali ludzi w wioskach czy gdzie, no i na odcinkach tej swojej granicy posprzątali. Tyle. Dziękuję.
Dziękuję. Kto z Państwa jeszcze pragnie zabrać głos? Pan burmistrz ponownie. Proszę bardzo.
Nie mogę zostawić bez komentarza jednak tej wypowiedzi. Oczywiście remontowanie uszkodzeń leży w naszym obowiązku i powinniśmy to robić i to robimy. Natomiast niech Państwo zwrócą uwagę na stan chodników na rynku. On jest w opłakanym stanie. Tak? To są płytki, które trudno naprawiać już w sposób sensowny i skuteczny. Taki, żeby rzeczywiście to miało ręce i nogi, jak to się kolokwialnie mówi. Tam potrzeba naprawdę generalnego remontu tego miejsca. Jeżeli nie będzie parkingów zewnętrznych, to problem pojawia się z tymi osobami, które cały czas, dowożąc towar do sklepów, wjeżdżają na chodniki, które nie są przygotowane do tego, żeby na nie wjeżdżać samochodami, często busami, które wcale nie są lekkie. Więc myślę, że te rozwiązania związane z rewitalizacją rynku rozwiązywało kilka kwestii. Oczywiście, tak jak wspomniał radny Kubiak, można dyskutować nad pewnymi zmianami i projektami, natomiast no, trzeba chcieć tych zmian. I to jest, wydaje mi się, kwestia kluczowa, na którą trzeba sobie odpowiedzieć i tu również popieram wniosek, żeby przy okazji spotkania dotyczącego płatnej strefy wrócić do tematu centrum Krobi.
Czy mogę jeszcze?
Proszę bardzo.
Jeszcze krótko tutaj chciałbym tutaj panu też Ciołkowa jakby też myślę odpowiedzieć i też się cieszymy, że Państwo są na sesji i ten głos też jest tutaj słyszalny, ale też chciałem powiedzieć, że też za jakby pomysłem Pana Przewodniczącego, o którym Pan też wspomniał, jakby Rada Miejska wróciła do też dobrych praktyk odnośnie robienia wizji lokalnych, tak? Czyli też objeżdżamy wioski, byliśmy w Ciołkowie, widzieliśmy też i drogę, i inne kwestie i to też później nam łatwiej te decyzje tutaj podejmować. I też bym Pana prosił, żeby Pan nas nie straszył telewizją, tylko mówię w sposób pokojowy i naprawdę spokojny tutaj do Pana, bo nie trzeba nas straszyć telewizją czy innym medium, żebyśmy wykonywali swoje obowiązki jak najlepiej. Ja bym apelował o spokojną, rozważną rozmowę i przede wszystkim o cierpliwość, bo mówię, tych miejsc wstydu, tak, bo dzisiaj mówimy o wstydzie, jest ciągle dużo i to nie jest tylko w naszej gminie Krobia, bo zawsze potrzeb będzie więcej niż środków. Dziękuję bardzo.
<clears throat> Dziękuję bardzo. Kto chce zabrać głos jeszcze? To będziemy kończyć sesję. Dziękuję wszystkim osobom, które... Chciał Pan jeszcze coś skomentować krótko, tak?
Chciałbym jeszcze, no żałuję, że tu nie ma policji, bo jest taka sprawa. Tak samo dotyczy się znowu nas. U nas ładnie, pięknie przystanki, chodniki, wszystko ok. Ale nasza strona zgodnie z przepisami przechodzi przez jezdnię za mandaty. Brak przejścia. Przejścia są wszędzie. Wykupione, ziemia była pod chodnik po naszej stronie, do przystanku. Wtedy można wszystko iść wszystkimi przejściami. Ale nasza miejscowość została odłączona. Nie wiem, kto to ma pod sobą, ale policja przede wszystkim powinna się tym zająć, bo jeżeli się stanie wypadek, i to śmiertelny, u nas już był tam wypadek, ale nie śmiertelny, całe szczęście na tym skrzyżowaniu. Ale to jest, no nie wiem, no, czy projektanci już tylko myślą o pieniądzach, a nie o bezpieczeństwie ludzi? Bo życie jest ważniejsze. Mamy ograniczenie tam, wszystko jest. Na naszej wsi nawet nie ma ograniczenia, nie ma oznaczenia, że to jest teren zabudowany. U nas można jechać 90 na godzinę. A jest tak dużo małych dzieci. Nikt tego nie patrzy na to. Wyjątkowo na innych wioskach tego nie ma. I właśnie na tym odcinku, co nie jest niestety dokończone. Także niech Rada i komisja przyjrzy się tym sprawom, bo naprawdę jak się stanie wypadek, złamie ktoś nogę, to będą koszta, bo to jest droga gminna. Ja i chcę tu odpowiedzieć panu, że ja nie straszę na razie, ja czekam, ale mówię, jeżeli cokolwiek Komisji cokolwiek powie, że za 5 lat coś u nas będzie zrobione, no to to jest bez sensu, my już 10 lat czekamy. Następne 5 lat to może będzie kopalnia. Bo za 2-3 lata będziemy wiedzieć, czy będzie kopalnia, czy nie. Bo jeżeli Solorz, tak bogaty człowiek w Polsce, pozwoli sobie na to, żeby mógł wydać na badania i przepadło to, no to jest niemożliwe. Pieniądz rządzi światem. I to trzeba zrozumieć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan burmistrz.
Znaczy, tylko w kwestii wyjaśnienia. Rozumiem, że kwestia przejścia dla pieszych dotyczy drogi wojewódzkiej, tak?
No, tak, 4 czy 4.
Czyli
Naszej gminnej nie można przejść po prostu ani do przystanku, do niczego. Zgodnie z przepisami.
tylko w kwestii wyjaśnienia, droga ta należy do zarządu dróg wojewódzkich.
Zgadzam się.
I tutaj, tak jak było wcześniej powiedziane w kwestii interpelacji, myśmy zwrócili uwagę zarządcy drogi na brak przejść dla pieszych w niektórych miejscach na tej drodze.
No, była.
No i tutaj, jeżeli chodzi o, tak jak powiedziałem wcześniej, zobaczymy, czy dotrzymają słowa, jeżeli chodzi o zmianę tego w okresie wiosennym.
Dziękuję bardzo. Jeszcze pan Marian, proszę.
Dwa słowa. To właśnie kolega, który przedstawiał z Ciołkowa te sprawy, <clears throat> przepraszam, ma rację, żeby przejść z tej drogi na drugą stronę do przystanku, przecież tam dzieci tylko czekają na chwilę, żeby... A samochód za samochodem, ale to nie tak jak powiedział 90, tam jadą 120, 140, 150.
Dziękuję. Dziękuję wszystkim osobom, które przygotowały sesję, które uczestniczyły, zabierały głos. Za przygotowanie sali. Dziękuję. Zamykam 44. sesję Rady Miejskiej.